Dzień dobry Państwu w ten piękny, słoneczny dzień. Jakoś nam tak się udaje te na filmiki nagrywać w takie dni. E, dzisiaj krótko na temat e, Polskiego Ładu dwa albo bis, albo niskie podatki, różne mamy marketingowe tutaj hasła. E, chciałem od razu powiedzieć, że dzisiaj będzie do Państwa wysłana prezentacja w PowerPoincie na temat właśnie tych zmian, które najbardziej Państwa dotykają. Nie będę mówił o tych zmianach związanych z rozliczeniem wspólnym z dzieckiem i tak dalej i tak dalej, bo to są marginalne kwestie. W tej kwestii proszę dzwonić i ja Państwu to wytłumaczę albo nagram osobny filmik. W filmie, w prezentacji, którą Państwo otrzymacie w dzisiejszym mailu, chciałem przekazać informacje, te co teraz krótko i jasno powiem, na temat, proszę Państwa, zmian w podatkach, jak i w prawie do odliczenia składki zdrowotnej od przychodu, od dochodu, tak? E, proszę Państwa, zmiana, która Państwu najbardziej jest jakby taka najbardziej nagłośniona, to oczywiście jest to hasło niskie podatki, bo nasz ustawodawca zmniejszył podatek z siedemnastu procent na dwanaście procent. On dotyczy oczywiście tylko podatników rozliczających się książką przychodów i rozchodów według skali podatkowej. Dla podatników rozliczających się podatkiem liniowym albo ryczałtem nic się nie zmieniło w tym zakresie. Te same stawki dalej obowiązują zarówno w ryczałcie, jak i w skali, w liniówce. Tylko skala podatkowa ma jakby ten mniejszy próg między dochodem między trzydzieści tysięcy a dochodem sto dwadzieścia tysięcy. Stawka spadła z siedemnastu procent, proszę Państwa, na dwanaście procent. Drugą zmianą, która jest tutaj taka kluczowa, to nasz ustawodawca pozwolił odliczyć pięćdziesiąt procent, w przypadku ryczałtu pięćdziesiąt procent zapłaconych składek zdrowotnych od pięćdziesięciu procent przychodów. W przypadku składki płatników podatku liniowego mamy możliwość odliczenia osiem tysięcy złotych zaliczenia w koszty uzyskania przychodów. Proszę Państwa, to są tak marginalne kwoty, że przy ośmiu tysiącach zaliczenia w koszty, proszę popatrzeć, że to jest niecałe tysiąc sześćset do tysiąc siedemset złotych na rok. Proszę Państwa, te limity są roczne, a nie są miesięczne. Nie ma takiej możliwości odliczenia składki zdrowotnej od swojego dochodu w przypadku rozliczania się skalą podatkową. Ustawodawca to argumentował tym, że obniżył podatek dla tych podatników z siedemnastu na dwanaście i to jest jakby taka rekompensata braku możliwości odliczenia składki zdrowotnej, tak? W związku z powyższym ta zmiana jakby dotyczy każdego jakby w innym zakresie. W tych rozliczających się skalą podatkową dotyczy właśnie zmiana tego składki, tej skali podatkowej w dół, a proszę Państwa, na liniówce właśnie możliwość odliczania, częściowego odliczania składki zdrowotnej od swojego dochodu. E, proszę Państwa, druga zmiana jest taka, jest to taka rzecz, która się nie spotyka, jest możliwość zmiany formy opodatkowania. Czyli podatnik rozliczający się w ramach, w zakresie na przykład zryczałtowanego podatku dochodowego, będzie mógł, składając do dwudziestego drugiego sierpnia odpowiednie oświadczenie, opodatkować od pierwszego lipca według skali podatkowej. Nie będzie mógł się opodatkować według podatku liniowego, tylko i wyłącznie według skali podatkowej. Tak samo podatnicy liniowi będą mogli na koniec roku w zeznaniu rocznym, w zależności od jakie złożą zeznanie roczne, wybrać, czy chcą się opodatkować skalą podatkową, czy podatkiem liniowym. Czyli tu będziemy w styczniu, będziemy, proszę Państwa, mieć dużo spotkań, bo będziemy sprawdzać, czy się bardziej komuś nie opłaca według skali podatkowej, czy jednak będzie się opłacało zostać na liniówce, tak? I oczywiście wybór na przyszły rok. E, taka krótka informacja do Państwa by przekazana w formie ustnej. E, proszę sobie przeglądać prezentację, starałem się ją ograniczyć do minimum, żeby dla Państwa nie zajmowała dużo czasu. Jakby były jakieś pytania, proszę dzwonić lub pisać przez WhatsAppa do mnie. Dziękuję i życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.